Siema wam. Zielony ład, zadymę robimy. No. Jak to Marcin mówi z kronikarskiego obowiązku, wystarczyło 2 dni słoneczka, staw nam pięknie zakwitł glonem. Woda się wyklarowała, padał deszczyk, było zimno, było fajnie. Przestał padać deszczyk, zrobiło się 2 dni słoneczka i woda jest czyściutka, aczkolwiek pod spodem, pod glonem. A my robimy sobie dzisiaj trochę porządku na działce i ognisko. Wstawię was tu, nie będziecie mi przeszkadzać, a sam sobie będę robił różne dziwne rzeczy. O, wy będziecie mieli podgląd na to, co się dzieje. Siema, Delegent. Live'ik będzie szybciutki, bo mam całe 11% baterii. Aczkolwiek z wami będzie weselej. Chociaż przez chwilę. Jak tam tydzień mija? Poopowiadajcie trochę. Całe dwie osoby. No już cztery. Dobił tam nam ktoś do statka.
Zapalniczka z pozytywką. Dla tych, co nie wiedzą. Opowiadajcie, jak tam wam tydzień mija. Ja mam dla was bardzo ciekawe informacje. Jutro ukaże się jakiś szorcik. Kolega Marcin, Białas z Indonezji, ruszył z nowym kanałem. Jak ktoś u mnie coś tam podglądał, to wie, że Marcin jest rybakiem z wykształcenia. Także jak macie jakieś swoje oczka, stawy i tym podobne rzeczy, subskrybujcie, oglądajcie. Macie problemy, można zadać pytanie, Marcin pomoże, a przynajmniej będzie próbował. Jakąś wrzutkę w shortach wam zrobię, na jutro rano będzie. Na razie poszły dwa odcinki jakieś wprowadzające. Co do czego, o czym, po co, na co i kto. Także niech Marcinowi kanał się rozwija. A Marcinowi będzie trochę weselej, jak go odwiedzi. Marcin na stałe mieszka w Indonezji w tej chwili. Dokładnie w Dżakarcie. Weselej mu będzie, jak go trochę Polaczków odwiedzi. Przynajmniej przez YouTube'a. Teraz piszcie, co u was. Ja wam zrobię trochę lepszy wgląd na ognisko. Póki co się rozpędza. Grizel, cześć.
Siadaj przy ognisku, opowiadaj. Pisz, skąd tam ty się wziąłeś, gdzie ty rower stawiasz. Czy mam żółte papiery? Nie mam. Ale pracuję w takim miejscu, że w każdej chwili mogę mieć. Do roboty jutro. Tak, 4 rano pobudka. Godzinkę na rybki. A potem dzida do roboty. 10 godzin w robocie i wracam na działkę. Na działce jeszcze ze 3 godziny i dopiero myćku, pićku i spać. No. A wy idziecie? Nie, to jest kwestia przyzwyczajenia. Wpadasz w taką rutynę, w taki ciąg i ciśniesz. W pewnym momencie organizm mówi, nie, musisz odespać. 2-3 dni. I znowu się wciągasz. Tak to mniej więcej działa, bynajmniej u mnie. Nie do końca. Żona marudzi, że mnie mało w domu jest. Trochę jej się nie dziwię. Dorzucimy do ognia. Zrobimy zadymę na wsi. Pogoda nam się w końcu zrobiła trochę lata i cieplej. No i co, nie popiszecie co u was.
Siema Wituś. Pozdrowienia i tobie. Wszystkiego tam najlepszego. Trochę czasu upłynęło. Mam nadzieję, że już stabilny jesteś. O, to nam się rozbuchało w piecu. No i bardzo dobrze. Teraz trzeba złapać trochę oddechu. I pewnie niebawem znowu jakiś czas grilla. I tym podobne rzeczy. Pędzisz pracować? No niestety. Jak tak wyszło i trzeba. Pozdrówka tam wszystkim, szczególnie dla szwagierka Piotrka. I dla tego ostatniego Piotrka też. Jakby dzwonił. O, ogień się rozpali, jak nam się live skończy. A skończy nam się niebawem. W środku nocy, czyli rozpakujesz się i lulki. A od rana Arbeit. No, mam nadzieję, że nie ty kierujesz, czy sam jedziesz, samiuteńki. Nawet jak samiuteńki, to pewnie busikiem. Odpoczywaj sobie, chłopaku. Mało coś was dzisiaj. O 3:00 w nocy, jak kiedyś placki robiłem, to ponad 1000 osób było. Czy 3,5 tysiąca. Zmęczone towarzystwo. Po całym dniu. No. Ostrożny bądź. Uważaj tam na siebie.
Opowiadać wam bardzo nie ma co. Czyszczenie jakichś krzaków na działce. Wypalanie gałęzi, takie tam pierdoły. Chyba się pomalutku żegnamy. Trzymajcie się, najlepszego wam wszystkim.